Tutaj jestem w parku, jest kaczuszka mandarynka, o. Wróciła na jesień. Gołąbki już tam moją torbę przeszukują. Ja tutaj złapałam, o, biednego gołąbeczka, już martwy jeden paluszek, boli nóżka. To mu muszę zdjąć ten, ten sznurek. I yy, no, pomyślę tutaj, raczej go zostawię na miejscu. Yy, nasmaruję mu nóżkę, zdezynfekuję, zobaczę, czy nie ma piórojadów. A gołąbki czekają na jedzenie, reszta gołąbków. O. Chciałam na razie schować, później im dam, to żeby ten też pojadł i ogólnie jeszcze popatrzę, czy tu któryś nie ma. No tam delikatnie ma jeden też chyba na nóżce sznurek. O, biorę się za odplątywanie. Jednak muszę wziąć do domu tego gołąbka. Ma piórojady, no to nie problem, no na piórojady tego wysyp-, bym wysypała. A na spokojnie w domu, bo kochani tak. Tu ma troszeczkę opuchnięte, no ten paluszek mu się oderwie i żeby na spokojnie w domu to zaschło, a tak to po prostu może mu krew lecieć, no może być różnie. On w ogóle tą nóżkę trzymał do góry, na pewno tego wszystko boli. To w domu dostanie też przeciwbólowy. Yy, no, to zabieram go do domku. Tak, na nawet i dobre dwa dni. To dwa, trzy dni to, to już będzie bezpiecznie zaopiekowany, zdezynfekowany. Zobaczymy, jak to będzie z tym paluszkiem, bo on tu odpadnie na pewno. Ale reszta się chociaż uratuje. Dziękuję wspierającym, dziękuję kochani za komentarze, dziękuję zaglądającym. Tu jeszcze młody gołąbeczek taki. No, pozdrawiam serdecznie i dużo dobrego. Klatka już przygotowana dla gołąbka. Zaraz mu nóżki wymoczę w rywanolu. No tą jedną nóżkę. No i pousuwam to wszystko, co tam jest do usunięcia. Będzie sobie tu siedział. Jeszcze mu tutaj takie miękkie dam. Taki podkład. Bardzo głodne biedactwo. No, w rywanolu mu wymoczyłam tą nóżkę. Ja tam zdjęłam nitki, to włosy w sumie. Ale tam do tego martwego paluszka to tak bardzo, bardzo przy, przyczepione jeszcze. Wszystko nasmarowane, no zobaczymy. Ale głodny. Już nawet nie patrzy, że tu klatka otwarta, że tu go wpuściłam, może uciekać. Nie, najpierw musi się najeść. O, taki głodny. Naje się, to się napije wody i będzie odpoczywał. No już tak coraz częściej na obu nóżkach y, gołąbek się trzyma. Ten paluszek odejdzie, bo on już jest tam taka martwica weszła, że tam Co tutaj mu bezpiecznie odpadnie. Yy, ale tak w parku to trzymał do góry tą nóżkę, widać było, że go boli. Tutaj już o tyle lepiej też, że właśnie sobie ładnie na tych nóżkach stoi. Akurat tak fajnie się gołąbeczek tutaj w tą stronę odwrócił. Zaraz, zaraz, o, widać. Odpadł mu sam ten paluszek. W sensie, no ja tu nic nie interweniowałam. Yy, odpadł martwy paluszek, tylko tam mu jeszcze zdezynfekuję. I tak w miarę, w miarę te nóżki. O tak, spokojnie tutaj, bezpiecznie, zaopiekowany, nie musiał lądować, yy, narażać się, że to się oderwie, że, że to będzie krwawiło. O i teraz kwestia, niech się jeszcze tak dobrze zaleczy. Tam Targusia robi podkład muzyczny. Targulka, co ty tak śpiewasz? Co tak śpiewasz wiosennie? Tutaj jeszcze pokażę też na chwilkę, tylko gołąbek po prostu dwa razy już mi wpadł w ręce, bo on takie ma wżery. Całe były czarne od ziemi, te rowki, te wżery. No i tutaj mu trochę smarowałam, żeby jakoś tak wzmocnił się gołąbek, bo też ma nieciekawe takie pióreczka i w ogonku troszeczkę ubytki. Co tutaj też na chwileczkę jest. Komitet powitalny, zaraz wychodzi gołąbeczek. Już tutaj go uszykuję, jest w kartoniku, ten z tym paluszkiem. Paluszek ładnie odpadł. Ach, był już martwy i tylko wisiał tam na włosku dosłownie. Wychodź, kochany. Tutaj, tutaj zlądował. O. No wiadomo, skrzydełka. Skrzydełka sobie poćwiczy. Już jest wolny. Już jest wolny na swoim terenie. Pewnie będzie chciał się wykąpać. Takie ładnie słoneczko. O, tu jakaś sirotka znowu ze sznurkiem. Gdzie on mi tu znikł? Zaraz go będę łapać. O, tu się patrzy. Jakiś sznurek ze sobą ciągnie. Ten sznurek to sam spadł. Jak próbowałam gołąbka od... Yy, zaraz to tu nie chcę się pokazać. Yy, jak próbowałam gołąbka uwolnić. Także już sznurek do likwidacji.